Cześć, witajcie moi drodzy w dwudziestym czwartym odcinku BrickPaper, serii, w której przedstawiam wam informacje ze świata LEGO oraz polskiego LEGOtube'a z ostatniego tygodnia, a w tym tygodniu, no może praktycznie nie całym, poruszę kilka tematów. Ale najpierw tradycyjnie każdy w tym momencie zostawia łapeczkę w górę, jak i również zachęcam was do zostawienia subskrypcji na moim kanale wraz z dzwoneczkiem, by nie przegapić kolejnych odcinków z tej serii i ogólnie materiałów na moim kanale, a także was zachęcam do zajrzenia na mojego Instagrama, gdyż za niedługo będzie post z konkursem, w którym będzie można wygrać kilka kasetek LEGO, no i bez przedłużania przejdę teraz do pierwszej informacji. W poprzednim odcinku wspomniałem o nowej serii magazynów LEGO, no niby takiej nowej, a mowa oczywiście o LEGO Ninjago Legacy Hero, która niby miała być nowa, ale finalnie sama treść i dodatki, jakie tutaj otrzymamy, są po prostu odgrzewanym kotletem, więc niby taka nowa seria, ale jednak nie. Natomiast w przypadku nadchodzącej serii magazynów LEGO nie będzie taki wcale odgrzewany kotlet, gdyż zestawy z tejże nowej serii zostały wypuszczone w czerwcu tego roku, a mowa oczywiście o serii LEGO Dreamzzz. Otóż jak donoszą niektóre media, w pierwszym wydaniu, bądź też w pierwszych dwóch wydaniach magazynów z tejże serii otrzymamy dodatki w postaci minifigurek Matio oraz Ziblobla i w mojej opinii dodatki są bardzo ciekawe, zobaczymy jak to wszystko będzie wyglądać, zarówno w kontekście wyglądu minifigurek, jak i również w kontekście wyposażenia, ale i również ceny katalogowej, a premiera tej serii ma być zaplanowana na jesień tego roku. Nie wiadomo czy na początku, po środku, czy też pod koniec właśnie tej pory roku, natomiast pierwsze informacje wskazują, że będzie to jesień. Także jestem ciekaw wyników sprzedażowych i miejmy nadzieję, że ta seria nie będzie drugim LEGO Hidden Side, która wymrze po roku. Najpierw pierwsze informacje o nowej serii, później kontrowersje wokół zmiany opakowania z woreczka foliowego na opakowanie tekturkowe w nowej serii LEGO Minifigures, a później pojawił się pierwszy sposób na rozpoznanie danej minifigurki. Jednakże niby był taki drugi sposób. A to wszystko działo się wokół drugiej nowej serii minifigurek LEGO Minifigures Marvel C M F bądź Marvel Studios. Otóż jest, a raczej był sposób rozpoznania minifigurki w nowej serii LEGO Minifigures Marvel Studios. Otóż obok kodu kreskowego były tam dwa specjalne numery, chociażby o oznaczeniu siedemset dwadzieścia dziewięć S trzy oraz oznaczenie sześciocyfrowe, na przykład zero zero osiem zero jeden zero. I oczywiście te pierwsze symbole no, odnoszą się do danych minifigurek, natomiast te sześciocyfrowe numery są to oczywiście zakresy. No a to, co znajdziemy na górze, no to jest oczywiście kod dwa D. W teorii nie jest to wcale głupi pomysł, ale niestety praktyka pokazała, że długotrwałe testy niestety nie dają oczywistej gwarancji na to, że tutaj z tego zakresu otrzymamy daną minifigurkę, gdyż pod tym samym numerem seryjnym, czyli na przykład siedem dwa dziewięć S trzy i podobnym zakresie, tutaj otrzymaliśmy zupełnie inną minifigurkę niż taką, jaką byśmy chcieli otrzymać.
Przez co ten sposób można uczynić bezużytecznym, więc niestety musimy być zdani na ważenie opakowania z minifigurką i to nie wagą sklepową, tylko wagą jubilerską, gdyż można znaleźć w internecie takie wagi jubilerskie w zakresie od piętnastu do dwudziestu złotych przez internet, ale też nie wiem, czy są one tak w stu procentach dokładne. Natomiast jeżeli chcecie taką wagę jubilerską, która nie będzie sprawiać większych problemów, no to myślę, że powinniście wydać minimum pięćdziesiąt złotych, ewentualnie stówkę. I tak w ogromnym skrócie ten sposób w teorii nie jest głupi, natomiast praktyka pokazuje, że nie ma tutaj gwarancji, że otrzymamy właśnie z tego zakresu daną minifigurkę. Natomiast czy kontrowersję zyska zjednoczenie LEGO Ideas Community i LEGO V I P? Na to wskazuje, że nie aż tak bardzo. Otóż wraz z dniem dwudziestego pierwszego sierpnia LEGO Ideas Community i program LEGO V I P zjednoczy się w program LEGO Insiders. Ten program będzie dość podobny do tych, co znaliśmy wcześniej przy okazji LEGO Ideas Community czy programu LEGO V I P. Wciąż można zbierać punkty i spokojnie punkty z programu LEGO V I P nie przepadają, gdyż przejdą od razu na konto LEGO Insiders. I co wydaje się być najciekawsze, to jest to, że jeżeli mamy zestaw z okolic roku dwa tysiące osiemnastego lub nowszy, no to akurat znajdziecie w instrukcji obsługi kod Q R i dzięki temu po zeskanowaniu można zyskać darmowe dwadzieścia punktów w ramach tego programu. Proste w rzeczy samej. Jednakże jak zeskanujemy jeszcze raz tę samą instrukcję i ten sam kod Q R, niestety tego już nie zrobimy, gdyż to już będzie automatycznie przypisane do danego konta LEGO. Na przykład jeżeli znajomy przyjdzie do Was, też ma konto na LEGO Insiders i chce zeskanować właśnie instrukcję, która była wcześniej zeskanowana przez pierwszą osobę, no to niestety to nie przejdzie, też właśnie będzie posiadać unikalny numer seryjny. I czy te zjednoczenie będzie jeszcze większą kontrowersją, czy lub jak to mówią, nie jest aż taki straszny, jak diabeł go malują? I mogę się skłonić ku temu drugiemu, bo dzięki temu zjednoczeniu zyskamy dodatkowe benefity, chociażby w postaci zeskanowania kodów Q R, czy też również przedstawiania własnych konstrukcji, gdyż tak to było wcześniej chociażby we wcześniej wspomnianym LEGO Ideas Community. Jeżeli ktoś mieszka w Warszawie, Łodzi, Poznaniu, Wrocławiu czy też w Gdańsku, będzie możliwość odebrania darmowego polibaga, a mowa oczywiście o Zatoce Delfina z filmu Vaiana o numerze katalogowym trzydzieści sześćset czterdzieści sześć. A to wszystko ma się wydarzyć już dwudziestego trzeciego oraz dwudziestego czwartego lipca w godzinach od piętnastej do siedemnastej, oczywiście na zasadzie kto pierwszy, ten lepszy, więc jeżeli ktoś mieszka z tych miast, no to oczywiście warto tam zajrzeć. Nie wiadomo, czy tam będzie priorytet, że tylko dla dzieci, ale zobaczymy.
W jednym z poprzednich materiałów wspomniałem o nowościach związanych z serią LEGO Star Wars w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Otóż dowiedzieliśmy się kilka informacji na temat jednego z zestawów, który ma się ukazać w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. A mowa oczywiście o abordażu na Tantive cztery o numerze katalogowym siedemdziesiąt pięć trzysta osiemdziesiąt siedem. No i oczywiście wiemy tylko, że będzie mieć pięćset dwa elementy, no i będzie kosztować pięćdziesiąt pięć euro, ale pojawiły się też i nowe doniesienia. Otóż ten zestaw będzie z kategorii wiekowej osiem plus i tutaj otrzymamy minifigurkę Dartha Vadera, dwóch szturmowców oraz również dwójkę rebeliantów, a sam zestaw będzie się głównie skupić na funkcjach bawialnych, więc zawsze to coś. Po szybkich newsach ze świata LEGO przyszła pora na polskiego LEGOTube'a i to, co się wydarzyło bądź się wydarzy jeszcze w tym tygodniu. A na start zacznę od Lloyda Maliny, gdyż właśnie dzisiaj ukazał się trzeci odcinek Klockowej Wyprowadzki, gdzie oczywiście był u Klockowego Kacpra, gdzie miał okazję zobaczyć naprawdę ogromną ilość zestawów w dominującej ilości z serii LEGO Star Wars, która robi piorunujące wrażenie, więc nie będę tutaj wszystkiego opowiadał. Naprawdę warto zajrzeć na jego kanał, obejrzeć odcinek, no bo zdecydowanie warto, a w szczególności również można to samo powiedzieć o odcinku finałowym, który będzie mieć swoją premierę już w piątek osiemnastego sierpnia i mogę na starcie powiedzieć, że będzie to petarda, więc jest na co czekać i zdecydowanie warto czekać właśnie na ten finałowy odcinek. Link do jego kanału znajdziecie w opisie filmu. Natomiast u Poskładanego w końcu w tym tygodniu ukaże się długo wyczekiwany odcinek z uniwersum superbohaterów oraz superzłoczyńców. Na ten moment poznaliśmy cztery postacie, a mowa oczywiście o Murze, Opium Lordzie, Ekogroszku czy też Szeregowym Donos, czyli właśnie mojej ulubionej kategorii, jaką jest Militaria. Prócz tego będzie również udział z innymi LEGOtuberami. Mogę zdradzić wam, że to będą LEGOtuberzy z pewnego eventu, ale więcej o tym dowiecie się właśnie w tym odcinku, który ma się ukazać już w tą środę. No i również przy okazji tego materiału będzie również konkurs, więc naprawdę warto zajrzeć na jego kanał, no i w szczególności na ten materiał, który się ukaże najpewniej w środę, a być może i w późniejszym bądź wcześniejszym terminie. I to wszystko, co przygotowałem na odcinek. Mam nadzieję, że się nie zanudziliście przy oglądaniu tego odcinka i nie potrwał ponad dwudziestu minut, tak jak w przypadku poprzednich odcinków, ale patrząc po wynikach oglądalności tych dłuższych odcinków, bardzo chętnie oglądacie odcinki z tejże serii, za co wam oczywiście bardzo dziękuję. Jeżeli macie ciekawe informacje, czy to ze świata LEGO bądź polskiego LEGOtube'a, który bym poruszył w następnym odcinku, to możecie podrzucać śmiało na mojego Instagrama bądź Discorda, wszystko znajduje się w opisie filmu, a tymczasem to wszystko, co przygotowałem na ten odcinek i widzimy się już niedługo.